Padoćki, witajcie w kolejnym odcinku, tak, tego samego dnia. Jestem ja i jest z nami, jest ten zapowiadana.
Straszna psiara!
Tak, dzisiaj sobie reagujemy na satysfakcję. Zobaczymy, czy to na pewno będzie satysfakcja. Dobra. To były parasole.
Parasolki?
Ja nie mogę. On na Sylwestra idealne.
Ale fajne.
Chyba to sobie powinienem wyciąć. Nie gadaj.
O.
To się mnie bardziej satysfakcjonuje to pod tym.
Kamyczki.
A to nie wiem, co to. Co?
To są chyba jakieś migdały.
Migdały to ja mam w brzuchu.
O, jakie miasto. <laughs>
Czekaj. O, ale równo przycina. Niektórych z tego nie rozumiem, co to miasto. Ale satysfakcjonujące miasto.
No i niektóre są takie.
O, jak... O, a my to mieliśmy na odcinku, widzowie. To, tylko że to jest takie skrócone.
Ale jakie piękne.
To straszna, straszna psiara, jakby co to robi Chińczyczka. W sensie ta, Chińczyka. Nie wiem, Chińczyczka, Chińczyka. Arkadiusz Tańcula po prostu.
Jakie piękne.
To nawet nie wiem, co to jest. No ale fajnie to robi. To jest... Czekaj. Czy to jest 3D ta trójka?
Nie.
Okej.
O.
O, ale satisfaction, my little reaction.
O.
O, to jest chyba ten. Czekaj.
Beton?
To była glina jakby taka. Bo glina ma taki kolor tak naprawdę. Ja chodziłem na te zajęcia z gliny. Bym mogłam potem pokazać. Nie, że się chwalę, ale chcę wam pokazać! Dobra. <clears throat> Ło, ale fajne zakładane.
O.
Widziałam podobny obraz w Action. Dobra. To wygląda trochę jak ta miska. Bo on to zbiera i jest więcej miski. O,
Ale piękne.
ale niszczą trawę. Ale piękne. Aha, oni to tak przysypują. Oni to tak odwracają, żeby zasiać nasionka.
Tonki.
O. Tak głęboko wchodzi. To jest ten.
To jest to.
Nawet nie wiem, co to jest.
Piękna gąbka.
Ona ma chyba uczulenie na wodę, bo jej się robią takie pryszcze wielkie.
<laughs> Wow.
Łojen, łojen. Nawet nie wiem, co to... Czy to jest jakiś odkurzacz z proszkiem w środku? Czajnik!
Czajnik, czajnik.
To jest produkcja czajników. Jeżeli się zastanawiacie, skąd się wziął ten czajnik z YouTube'a, to tutaj macie. O, tutaj nie wiem. Aha, takie wybite. Ja myślę, że to jest serduszko, a to są jakieś dwa jaja. No nie róbcie sobie jaj. <laughs> Jajeczny żart. Dobra, wiem, nikt się z tego nie śmiał. Ło, ale te chmurki. Jak chmurka ekipy.
Wow.
I tam mają teraz jakąś nową, chyba ją burza nazwali, nie wiem. No. A tutaj pianka. Ja bym... Nie wiem, co zrobić z tą pianką. Ja bym z nią zrobić coś innego, niż ją tak smutno wykorzystywać. To się tak składa. Też jest fajne to, jak oni tak to zgniatają, taką zgniatarką.
Ech. Wy oczywiście, widzowie, nie zapomnijcie o subskryberze, łapce w górę. Sam kreatywnie wymyśliłem to. To nie tak, że od youtubera to wziąłem. Nie, skąd? To jest jedzenie? Ja nie mogę.
Może.
O, ale pamiętam, jak była kiedyś taka gra, że właśnie jesteś takim czymś i trzeba było to ten. I trzeba było drewno tak scrollować.
Ludzie tego nie widzą, wiesz.
Dobra. Gorące. Już nie ma gorące.
Karty, karty. Czy to ci tasuje karty?
Co?
Ało!
Co jest? Ale to jest fajna maszyna. Chciałbym taką.
Ło.
Często gram w karty. Dlatego mam łeb obdarty. A, to nie było zabawne. No. Metalowe blachy. O!
O.
Zupa. Dawać mi tutaj zupkę.
No ale zupa.
Dawać mi... O, ale nowy nakładany ten.
Śliczne.
To wygląda, jakby to był jakiś laser promieniowy. Co ja w ogóle... Co? <clears throat> O, tutaj. Tutaj chyba jak się robi te na jedzenie, czy nie wiem.
O.
Na stołówkę są takie. W sensie ja nie mam... Ja nie chodzę na stołówkę. Nawet nie wiem, co to jest. O, tutaj chyba jak się mop robi, co?
Mop, ale piękny.
Piękny mop?
No co?
Ech, w ogóle straszna psiara. Obiecałem widzom to, co bardzo chciałeś zrobić, czyli, że kiedy sobie będziemy robili reakcję na nasze stare filmiki. <laughs>
Ojej, nie.
Ale ja myślę, że ja się będę śmiał z naszego humoru i z naszego głosu. W sensie ja wtedy się w ogóle nie śmiałam. A teraz ciągle robię jakieś... Sorry, sorry, nie chciałem cię uderzyć. Oj, oj, oj!
No bo teraz to robisz już.
Nie wiem, teraz jestem taki bardziej zdałniony.
Nie miałem taki głos.
Taki głosik.
Taki downowaty głos.
Ja tego nie powiedziałem. Nie wincie mnie za to. W sensie, no, nie o to mi chodzi, wiecie.
Taki dziwny głos.
O! Jakie Arkadiusze tańcule.
Taki piękny.
Ile oni tam tego mają? Jeżeli to jest jedzenie, to chcę tam pracować. Patrz, tam nawet stanęły takie dwa. Dobra. Mogę zapomniałem, że mam widzów. No. W sensie, no zapomniałem, przecież przed chwilą do niej gadałem. Czemu gadam do siebie? Przecież ty jesteś obok, powinienem do ciebie gadać. Albo o tym. Ale dziadek robi satysfakcję.
Ale wow.
Nie. <clears throat> Straszna psiara, on już w 39 robił takie satysfakcje. <laughs> On to ręką robi? To wygląda jak jakieś żelazo czy coś.
Ojej.
Chyba że on ma nóż na tej ręce. Duru, duru, dur. Znam to. W sensie niektórzy mówią, że jak jest pęknięte, to wystarczy posmarować mydłem i to działa, poważnie. Albo masłem.
Laserkami z oczu. Ała! Ale nie palcami w głowę Magnusa. Dobra. Mycie autka? To jakieś auto chyba.
Ło.
Nie, takie dziwne światła.
Ło.
Bo to było od boku. O, tutaj te... Szampany Teamu X. <laughs> Nie wkurzajcie się, jak pijecie. W sensie ja nie wiem. Bo myślę, że ten filmik na pewno obejrzy milion osób i na pewno znajdzie się ktoś taki. Tak jak powiedział Szóst, że jego odcinek będzie na 2 miliony wyświetleń może, a ten filmik miał 3,6 tysiąca wyświetleń. Poważnie. A Szóst ma 200 tysięcy tych subów. Prawie, chyba już ma nawet 300. <clears throat> Nie wiem. Nie oglądam takiego czegoś. Tylko żeby tu zaraz jakaś drama nie wybuchła. Okej, nieważne. <gasps> O, ale jaka animacja!
Ło.
Ale słodka. Czy ma strzałę w sobie? Oho. Pamiętam, straszny psiar mi ostatnio wysłała takiego trochę strasznego mema z niedźwiedziami. Wcześniej był zabawny. Nie, może wam kiedyś go pokażę. Ło kurde. Ale tak, to by było... Ja myślę, że w przyszłości będą takie kosiarki właśnie, że tak się trawę zmiata. Ale, o Jezusie, Chrystusie Mariusie. Ale piękne. Przestań mnie zabijać. O, ręce, wszyscy ręce w górę. Pu, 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 pu. Kto pomyślał, że to może być satysfakcja na stadionie? O. Duszą, kogoś duszą workiem?
Dużo ludzi.
A nie.
Wow.
Ło kurde.
Jaka chmurka.
Ekipy. Duru, duru, duru. Pamiętam, że na wcześniejszym odcinku, nie wiem, czy ktoś z was oglądał, ale tak do mikrofonu zrobiłem, w sensie do mikrofonu, do głośniczka. Duru, duru, duru. Ale głośniej. Wtedy byłem w swoim pokoju i mogłem się drzeć. Teraz nie jestem w swoim pokoju, jestem... Czemu się walisz w czoło? Mam coś... Chcesz mi coś pokazać? Że mamy coś na czole? Ja mam coś na czole?
Zabawne.
Okej. Czy to było ciasto chyba? Nie wiem. Ej, bo myśmy mieli na to reagować, a się ze sobą kłócimy. W sumie, czy to można nazwać kłótnią? Duru, duru.
Ojeju, ale się przewróciło.
<laughs> Największy. Ale czemu to tak na dole tak ruszy, tak gwałtownie, tak. Jaki ninja.
Uuu.
Spodnie! Ej, no, ej, to są spodnie! A nie. Mam takie... To są spodnie. Powinienem grać w totolotka chyba, a nie tutaj nagrywać. Chociaż nie, no lubię swoich widzów.
Bardzo.
O,
Bo dają łapki w górę i subskrybery. <laughs> Mogę tak mówić, mam na razie małą oglądalność. Easy. <gasps>
o, ojej, ale piękne.
O, no.
I się błyszczy.
Gorzej, jak ktoś to stłucze. Czemu mam zawsze taki humor? Trochę jak Wednesday. A Wednesday to coś było po angielsku, nie? Chyba ten.
Środa.
Tak. Ona się nazywa Środa. No co? Fajnie się nazywać Środa. Chcielibyście się nazywać Środa? Ja bardzo. Ona chciała i jest normalna. Czy nie? Nie wiem, nie oglądałam.
Dzień dobry, środa.
Dzień dobry. A, najlepiej gdybym się urodził w środę, a się nie...
O.
O, jaki ninja! Fruit ninja! Ale tam też był kawałeczek taki mini arbuza. Co prawda ja nie lubię. W sensie nie wiem, nie jem arbuzów. Ale bad, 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 bad boyen. Czk, a. Czk, a. Ja mogę tutaj dawać dźwięki, jak wam ich brakuje. Czk, a. Czk, a. Czk, a.
Przepraszam.
Ale to wygląda jak taka, dosłownie jak taka chmura. O, a to już było. Chyba że on to dalej robi po prostu i to jest <laughs> part 2. Nie wiem, kto ogląda takie rzeczy. O, tak, to jest to z miniaturki.
Ojoj.
O. Co? What the fuck? Powiedziałem what the fuck. <laughs> O, to też było z miniaturki.
Wow.
Ale fajnie nabrał.
Piękne.
Myśmy tam wcześniej mieli, że ktoś wbijał chyba igły czy coś tam w szpinkę. Znaczy w szminkę, nie w szpilkę. <laughs> Dobra. Tutaj jakieś szlaczki. To był. Ej, czy to się powtarza?
Ojoj. Niestety.
Ej, to ja to dosłownie myślę. A, dobra, nie, jest coś kreatywnego.
O, jakie piękne.
Myślę, że on to szampanem robi. Że ten wąż to szampan.
Jeju.
Każdemu się może pomylić.
<laughs>
W sensie ja nie... Ja myślę, że ja w tego Sylwestra nie będę pić szampana. Ja nie piję szampanów. W sensie, no piłem chyba 3 razy w życiu.
O, jako.
I to raz dlatego, bo ty mi dałaś szampana. No ale nie jestem zły chyba.
Jakie piękne.
Co to jest?
Kawusia.
Okej.
Śliczne.
O, serduszka.
Wow.
Takie serduszkowate.
O, jakie piękne.
Ja widziałam taki filmik jak takiego shorta, że typ zrobił mu dosłownie takiego ładnego szopa z pianki, co nie? A typ to rozmieszał łyżką na ich oczach.
Dalej nie oglądałem, bo wiedziałem, co będzie, że oni go zabiją.
Piękne.
No, i pewnie...
Muszelki. Ła, jakie piękne.
No, pamiętam, jak ostatnio byłem... No to... Okej. Ja myślałem, że to czekolada tak spływa i myślę, to taka zabójcza czekolada? A to chyba... A weź stary tam daj palec.
Dawaj, dawaj. No co?
Ja już nie jestem Wednesday, spokojnie. Już nie jestem środą.
No co?
Ej, pomyliliśmy się i Wednesday to nie środa. W sensie nie, to wtedy nie ja się pomyliłem, ale używałem tego. Więc w sumie jestem susem Amongusem. Sus Among Us. Kiedy będzie update do Among Usa? W ogóle wiem, nie dokończyłem pokazywania The Airship. Sami sobie sprawdźcie. Ha, widzicie, jaki jestem hejterem, jakim jestem bad boyem. O, że to mówię też przekleństwa, jak pubwa. O. Pubwa. <laughs> Ała, no. Albo też mówię coś takiego bardzo brzydkiego, jak cholipka.
Ale piękne.
No to już było, mi się wydaje. Chyba że ona to jeszcze bardziej odchudza. Bo kiedy chce się odchudzać. Nie, ona to bardziej chyba odchudza. Nie wiem. Chciałam powiedzieć, że sobie sprawdzę na powtórce, ale ja nigdy nie oglądam dwa razy mojego filmiku. Bo mi się nie chce po prostu. Widzicie, jakiego macie ambitnego youtubera.
Jedyne. Ale piękne.
No, a to jest chyba ten do tego, do pola golfowego, nie? Taka dziura.
Nie wiem.
Ja też. Chociaż nie, takie małe szparki. Może tam jakiś gaz wpuszczają, marihuanę.
Też.
W sensie brokuły. Jak to mówi Rewo, brokuły. O, mamy tu jakiegoś kurczaka, którego włosy pochłaniają.
Nie. Ojej.
Dobra, <laughs> bo chyba wolimy tego. Czemu tam pisze, że satysfakcjonujące? Pożeranie kurczaka jest satysfakcjonujące. Okej, nieważne. No to co, widzowie, papa, hej! Kardą masz paraczki. Co? Dobra, miłego szczęśliwego roku.